Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co ona, on chciałby Ci powiedzieć? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno. Królowa buław. Co wychodzi naprzeciw? Królowa kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Pięć pentakli. Dołożę kartę. Sześć pentakli. Dołożę kartę. Król buław. Na spodzie talii jest trójka kielichów i to może być tło czytania. To jest luźna komunikacja. Sedno, królowa buław. Pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, jak zobaczyłam kartę królową buław, to było słowo dżaga. Nawet jeśli nie będziemy mogli odnaleźć nieba, to pójdę z tobą do piekła. Tutaj jest przekroczenie granicy w kontakcie, nietaktowność, przekroczenie granicy w partnerstwie, więc związek nie utrzyma się. To jest również otrzymanie pomocy lub sięgnięcie po pomoc. Potrzebna jest wytrwałość i realne spojrzenie na swoje życie. Pokazana jest osoba, która jest optymistyczna, ale nieco dramatyczna w sposobie bycia. Tutaj jest duży koktajl emocji. Pojawi się fajna komunikacja. Żegnamy się z nudą i otwieramy się na świat. Poczujemy przypływ energii. Jeżeli myślałaś, myślałeś, że twoje życie seksualne jest już zakończone, to możesz się mocno zdziwić. To jest emanacja pięknem, seksem. Pojawi się przemiana, silna wola, dojrzałość, zaufanie, duma. Już nie pozwolimy się więcej ranić. Pojawi się dobra znajomość własnej wartości, własnej osoby. Pojawi się mądrość. I my będziemy wybierać i dyktować warunki.
Co wychodzi naprzeciw? Królowa kielichów. To jest lęk przed wzięciem odpowiedzialności za swoje życie, za siebie. To też jest histeria, płaczliwość, brak umiejętności obronienia się. To jest niezdrowy związek między dwiema niedojrzałymi osobami, które uważają się za mądre i dojrzałe. Wynik, odpowiedź, rada, piątka pentakli, szóstka pentakli i król buław. Osoba niedojrzała, czyli duże dziecko, nie odchodzi definitywnie od kobiety. Zostawia sobie otwartą furtkę na wypadek, jak jemu się nie powiedzie w nowym związku. Kiedy go ponownie przyjęłaś, a co gorsza jeździ, jeździsz do niego, to już nie wziął cię na poważnie. Pojawiły się jego braki. Ma braki, braki finansowe, obciążenia rodzinne i inne braki. Taki partner to porażka. Pociągnie kobietę w dół psychicznie i finansowo. Poszukaj sobie kogoś dojrzałego, bo ta znajomość jest bez przyszłości. Przede wszystkim niedojrzały jest bajkopisarzem i on jest w tym bardzo dobry. Trzeba bać się jego bzdur. Często niedojrzały, powracający, opowiada o wspólnej przyszłości. A tak naprawdę to go nie chciała, to ty na pewno złapiesz go jak Pana Boga.
Tamta Pana Boga za nogi.
On przecież jest taki gorszy sort, zużyty. A tobie pokazuje się jako samiec alfa, ale po szrocie. Często robi siebie ofiarę. To jest wyborny gracz i wyborny aktor. I tutaj trzeba mieć szacunek do jego gry. Nie wiem dlaczego, ale niedojrzali trzymają się ode mnie bardzo daleko. Kiedy skorzystam ze swojego radaru, to fale niedojrzałego robią się przezroczyste. Był człowiek i nie ma człowieka. Panowie, zapraszam do kontaktu. Popracujemy nad twoją niedojrzałością, abyś stał się dojrzały. W rozwoju osobistym jestem dobra i skuteczna.
Nie pomyśl sobie, że po jednej godzinie, po jednej godzinie rozmowy będziesz już dojrzały. Oceniam sytuację, jak Ci pomóc. Rozmowy dadzą Ci świadomość swoich błędów. Porozmawiamy o wartościach. Również potrzebna będzie Twoja chęć pracy nad sobą z moim wsparciem. Również zachęcam Panie do kontaktu. Kontakt do mnie jest pod filmem. Dziękuję. Dbaj o siebie. Jeżeli ten film Ci się podobał, to pod filmem naciśnij palec w górę albo w dół. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.